Witam was wszystkich w grze Plague Inc ponownie. Dzisiaj robimy sobie robaka Neurax. Jedziemy z tym koksem. Ciach, ciach. Jedziemy. Neurona sobie zostawimy. I dajemy graj. Witaj w Plagu. Siemano, ziom. Wybierz lokację startową. Jedziemy, jedziemy. Zaczniemy sobie od może zakażania Egiptu. Zaczniemy sobie od Egiptu, jedziemy, jedziemy. Tak jest. Nasz robaczek zaczyna w Egipcie. Będzie stacjonował na mózgu, a co? Będzie go zakażać. Będzie go po prostu przejmował nad nim kontrolę będzie, dokładnie. Jedziemy, jedziemy z tym koksem. Przyspieszmy sobie, żeby nas ta gra nie usypiała, tylko pobudzała się, pobudzała do działania to robaka. Jedziemy. Co dajemy sobie najpierw? A damy sobie to. A co? Na dwa. Nie będziemy się pieprzyć w tańcu. Jedziemy. Dobra. Ciach, ciach, ciach. B po zabawie. Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega o groźnych burzach. Tak jest, będą burze. Będzie kontrola nad umysłem po prostu. Nie będzie żadnej lipy. Jedziemy z tym koksem. Co tutaj sobie damy? Może damy sobie wodę. Tak, rozpowszechnianie przez wodę, tak. Jedziemy, jedziemy. Dawaj, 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 ruska priwajet. Jedziemy. Jaja sobie damy, żeby nie było żadnych jaj. Ha, ha, ha. Dobra, jedziemy. Ciach, ciach, ciach. Nasz neuron jest tak zmutowany, że będzie przejmował po prostu każdy umysł. Nie będzie pozostawiać żadnego innego umysłu, tylko swój. No i też od innych. Jak przejmie, nad nimi kontrolę oczywiście. Dobra. Damy sobie może tutaj teraz wodę dwójkę, ale to później. No zaraz praktycznie. Bo zaraz będzie oczywiście dostępne te dwa DNA. DNA. Ok. Mamy. Damy sobie wodę 2. I jedziemy dalej. Nasz zmutowany neuron przejmuje powoli kontrolę nad światem. Zmutowany neuron na koksie, na kwasie. Jest tak nakwasowany, że nie daje żadnym innym pasożytom w mózgu szans żadnych. Pingwiny samoistnie <laughs> spalają się w zoo, lol. Co te pingwiny? To na pewno te pingwiny z Madagaskaru robiły znów jakieś atomowe testy. No oni się tam też nie pieprzą w tańcu, to jest fakt. Dobrze, co sobie damy? Może to sobie damy. Tak jest. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy, ruska priwajet.
Jedziemy z tym koksem. Co sobie można? Może teraz umiejętności damy sobie samoloty trojańskie. A co? Nie będziemy sobie żałować na to. Odporność na zimno to sobie damy. Jedziemy dalej. Musimy wykoksić naszą chorobę. Do Rosji sobie damy. Tak jest. Niech jest ten ruski stan umysłu jednak wśród nas. Pomoże nam właśnie w tym wszystkim tutaj, co tutaj się będzie działo. Czekajcie, co tu teraz wykombinować. Może coś zmutujemy jednak znów? Ciachniemy sobie odporność na leki może. Tak jest, jedziemy dalej. To jest niepożądane. Damy na Grenlandię, bo tak... Nie powiem, jaka już Grenlandia zawsze oczywiście się obroni. Zawsze musi się obronić. A co będziesz sobie żałować Grenlandia? Myśmy są odporni na leki, na choroby, na wszystko jesteśmy odporni, jasne. Nie, nie jesteście. Zmutowany neuron na kwasie was położy wszystkich. Będziecie mu oddawać cześć wręcz. Dobrze, damy sobie może tutaj odporność na zimno, drugą. Odporność genetyczną jeszcze by może sobie tam dać właśnie. Jedną. I odporność na leki 2. Dobrze, jedziemy dalej. Jedziemy z tym koksem. Zarażamy, zarażamy. Tutaj sobie może ciachniemy albo tutaj, albo tutaj. Wszystko już tutaj pozarażane, no ja nie mogę. Nie, Filipiny. Filipiny jeszcze nam zostały. Niezarażone, jak ładnie się to rozpowszechnia. Staje się common wręcz ten pasożyt na tym mózgu, ten Neurax. <laughs> Jak Rosja się stała czerwona od razu. Czekaj, Polska? Polskę też sobie zarazimy, a co? Niech jest wśród naszych rodaków ten zmutowany na kwasie neuron. Damy sobie teraz może, ja tobie mówię. Czekajcie, co by tutaj sobie może dać? Może ciachniemy sobie to tutaj. To jest. Nie będziemy sobie to żałować. Cure nam zaczęli opracowywać. To jest bardzo źle, bardzo, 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 bardzo wręcz. Ale damy sobie może jakoś z tym rady. Gdzie to sobie przesłać? Prześlemy sobie to tutaj. Co tu możemy z tego zrobić? Może zrobimy... Ciachniemy sobie to, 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 to. Musi im być teraz ciężej opracowywać ten cure. Niemcy, eksplozja, <laughs> lol.
Jeszcze im to chyba zostało w genach. Jak te eksplozje, te wybuchy, hi, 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 hi. Jedziemy, jedziemy. Nie może być żadnej lipy. Do Rosji sobie ich poślemy, a co? Dobrze. Tam jeszcze jakaś cząstka świata została do zarażenia, ale nasz zmutowany neuron na koksie, na kwasie wręcz, jest na takiej czeskiej, wręcz chińskiej DC jest oczywiście. To on sobie z tym wszystkim właśnie poradzi, on sobie da radę z tym wszystkim, ja wierzę w niego, wszyscy wierzą w niego wręcz. On ma jasną przyszłość, że po prostu musi każdego zarazić właśnie. Dobrze, damy sobie to tutaj, niech sobie samolocik poleci nasz. Poczciwy. Czemu tak powoli to zarażenie idzie? Co jest z wami nie tak? Ludzie, zarażać się, to jest wspaniałe. Czekajcie, dajmy może przez powietrze i może tu na ciepło odporność. Dobrze. Powinno to iść lepiej, ciut lepiej właśnie. Czekajcie. Ciachniemy sobie tak to, tak. I co jest właśnie? A, nie to chciałem. Gdzie są jeszcze zdrowi ludzie? Ile ich jeszcze zostało? Zdrowych? 3 miliony. To jest za dużo. Seryjnie. Niemcy. Zakazano używania czegoś. Nie wiadomo czego. No czekajcie, może już sobie to właśnie ciachniemy. To rąbniemy. Uwielbienie, to uwielbienie potem. Myślę, że nam Cura nie zrobią. Oby nie. Chyba nie zrobią nam Cura. Zwycięstwo, no oczywiście, dziękuję bardzo. Nasz zmutowany neuron na koksie wszystkich położył. Znaczy nie położył, ściągał wręcz. Zaprzestano starań nad stworzeniem leku i ludzkość wchodzi w nową mroczną przyszłość jako gatunek niewolników. No oczywiście, zmutowany neuron, jeden zmutowany neuron mógł położyć właśnie całą ludzkość. Całą ludzkość sobie poddać. Yeah, tak się to robi. Dobrze. To jest odcinek na dziś. Myślę, że wam się podobało. Babał. Zostawcie lajka, subskrypcję i do następnego. Prawdopodobnie jutro. Bang!